Nie tak dawno wraz ze świętym Piotrem czuliśmy smak goryczy, smak zaparcia się Chrystusa, wypierania się Go wobec ludzi. Dzisiaj, mam nadzieję, poczujemy smak przebaczenia, smak miłosierdzia, tej miłości, która człowieka dźwiga i otwiera przed nim zupełnie nowe życie. Wejdziemy także w spotkanie Chrystusa Zmartwychwstałego z uczniami nad Jeziorem Tyberiadzkim. Chrystofania, objawienie Pana Zmartwychwstałego, która jest niezwykle symboliczna. Będzie wiele o liczbach, które naprawdę wiele znaczą i zapraszam, żebyśmy także odnaleźli się wśród uczniów, którzy dostają misję na cały świat, by wyruszyć na świat, łowić ludzi. Piotr i apostołowie usłyszeli: odtąd będziesz łowił nie ryby, ale ludzi. I czym jest ta symboliczna sieć, którą Piotr otrzymuje dzisiaj? Zapraszam na wspólną medytację biblijną z trzeciej niedzieli wielkanocnej. Serdecznie witamy Was w telewizyjnej Lectio Divina, trzecią niedzielę wielkanocną. Dzisiaj w naszym studio ksiądz Dominik Szymański, ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Robert Muszyński.
Szczęść Boże. Witajcie.
Dzisiaj rozważamy epilog Ewangelii Świętego Jana, 21 rozdział, wersety od 1 do 19. Posłuchajmy tekstu. Potem znowu ukazał się Jezus nad jeziorem Tyberiadzkim, a ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie ułowili. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu, jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: dzieci, macie coś do jedzenia? Odpowiedzieli mu: nie. On rzekł do nich: zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: to jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi, i rzucił się wpław do jeziora. Pozostali uczniowie przypłynęli łódką, ciągnąc za sobą sieć z rybami.
Od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około 200 łokci. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli rozłożone ognisko, a na nim ułożoną rybę oraz chleb. Rzekł do nich Jezus: przynieście jeszcze ryb, które teraz złowiliście. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb w liczbie 153. A pomimo tak wielkiej ilości sieć nie rozerwała się. Rzekł do nich Jezus: chodźcie, posilcie się. Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania, kto ty jesteś, bo wiedzieli, że to jest Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleb i podał im, podobnie i rybę. To już trzeci raz Jezus ukazał się uczniom od chwili, gdy zmartwychwstał. A gdy spożyli śniadanie, rzekł Jezus do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś baranki moje. I znowu po raz drugi powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś owce moje. Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział: czy kochasz mnie? I rzekł do niego: paś, Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego Jezus: paś owce moje. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś, ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. A wypowiedziawszy to, rzekł do niego: pójdź za mną. Mamy śniadanie wielkanocne. Ciekawe, że uczniom przyszło do głowy, by wrócić do zajęcia, na którym się znali, z miejsca, z którego zostali powołani na apostołów. Dlaczego jest takie wydarzenie?
Ewangelista chciał pokazać Kościół po zmartwychwstaniu w misji. I dlatego tej sceny z ostatniego dodanego rozdziału 21 Ewangelii Janowej nie można traktować jako wyrazu dezercji uczniów z apostolstwa, że wrócili po prostu tak jakby nie był, tak jakby nic się nie wydarzyło, do swojej starej roboty.
Ponieważ ta scena, chociaż niewątpliwie historyczna, jest opowiedziana w sposób bardzo symboliczny. Poczynając od samej nazwy jeziora Tyberiadzkiego, a nie Galilejskiego czy Kinneret, pogańska rzymska nazwa wskazuje na to jezioro jako symbol świata pogańskiego, gdzie łowienie ryb pod przewodnictwem Piotra jest tym, do czego Jezus powołał swoich uczniów. Nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. I tak dalej.
I liczba złowionych ryb też jest symboliczna.
A jeszcze wcześniej jest inna ważna liczba.
7, tak,
Liczba uczniów. I to ciekawe, że 7 tutaj znaczy więcej niż 12 w pewien sposób. Paradoksalnie, ponieważ 12 uczniów posłanych zostało z tymi 12 na przykład koszami chleba, prawda, połamanego, pobłogosławionego przez Pana, do 12 plemion Izraela, do ewangelizacji Żydów.
paradoksalnie.
A tych 7, których mamy tutaj, kojarzy się w kontekście całej Biblii z 7 plemionami pogańskimi ziemi obiecanej, ziemi Kanaan, a więc do całego pogańskiego świata.
Tymczasem
Idźcie i czyńcie uczniami wszystkie narody.
No i stąd ta symboliczna liczba, te 150, tych 153 ryb, że rzekomo to były wszystkie znane narody świata w owym czasie, 153 narody i to posłanie właśnie uczniów, czy to złowienie w sieci tych ryb znaczy, że no mają łowić ze wszystkich narodów, że nie są już ograniczeni tylko do ewangelizacji ludu Izraela, ale do łowienia ludzi z wszystkich narodów.
Bardzo ciekawe.
Ale też jest ciekawa ta liczba 150, w zasadzie ta liczba złowionych ryb, bo jak spotkałem się z taką interpretacją, że jeżeli dołożymy jeszcze tą rybę, którą upiekł Jezus, to będzie tych ryb 154, czyli 2 razy po 77, w nawiązaniu do tego, o co pytał Piotr, ile razy mam przebaczać. Nie 7, lecz 77 razy, czyli powielokroć. I jeżeli zestawimy to z tym momentem zaparcia się Piotra po trzykroć i że Jezus mu przebacza w tak dramatycznym momencie, nie? I pokazuje mu, że jeszcze więcej razy ja jestem w stanie ci przebaczyć, nie? Nie tylko tyle razy, czyli jeszcze 2 razy po te 77, czyli jeszcze powielokroć więcej, nie? To jest ciekawe.
Ta siódemka to jest symbol pełni, prawda? Pokazuje wspólnotę chrześcijańską, Kościół, także Kościół lokalny, jako taką wspólnotę, w której jest wszystko, co trzeba. Nie brak żadnego charyzmatu, każdy ma swoje miejsce. Tych 5 wyliczonych z imienia, prawda? Piotr, Natanael, Tomasz, synowie Zebedeusza i dwaj inni bezimienni. To po prostu ty i ja, prawda?
Tak jest.
Mamy tutaj swoje miejsce.
to my. Ale powiedzmy przy okazji tych liczb, że jakie znaczenie w ogóle w Biblii mają liczby, bo czy w Biblii, nie tylko w Biblii, ale w tamtej kulturze dla nas Liczby nie mają aż tak wielkiej symboliki jak u nich.
Tutaj mają, oczywiście, że mają i ta liczba 7 jest takim znakiem zapytania, czy ty już odnalazłeś swoje miejsce w Kościele, który jest nie jakąś tam organizacją religijną istniejącą dla samej siebie, ale jest wspólnotą skupioną wokół Piotra, wsłuchaną i wpatrzoną w Pana, który stoi na brzegu wieczności, czeka na nas, ale czeka na nas, żebyśmy tam dopłynęli z obfitym plonem, a nie z pustymi rękami. I czy znalazłeś już miejsce w tej wspólnocie dla siebie, wspólnocie, która ewangelizuje, która łowi ludzi dla Jezusa, w tę sieć Piotrową, która też ma ciekawą symbolikę, nie?
No tak, a tu jest też bardzo ciekawe to, że oni jednak próbowali łowić na własną rękę i nic nie łowili. To jest lustrzane odbicie sceny, którą znamy z powołania Piotra, nie? To jest niezwykle ciekawe według mnie, nie? Że to pierwsze powołanie, ono się dokonało w zasadzie w identycznej okoliczności, również nad Jeziorem Galilejskim i również został poproszony Piotr o to, żeby wypłynąć po nocnym połowie, gdzie nic nie łowił, żeby zarzucić również po prawej stronie i znowu wyciąga mnóstwo ryb, nie? Tylko tak jest.
Łukasz, rozdział 5.
Tylko zauważmy, że wtedy Piotr idzie z entuzjazmem, na początku mówi, odejdź ode mnie, Panie, jestem grzesznym, ale jednak idzie, nie? To też słyszy to słowo, pójdź za mną, będziesz łowił. Idzie, ale to powołanie w tym momencie dokonuje się w zupełnie innej okoliczności, nie? To już nie jest taki spontan. To nie jest tak, że Piotr patrzy, wszyscy idą za Jezusem, że jest niezwykle popularny, idzie, nie wie, z czym się to wiąże. On już jest 3 lata, idzie za Jezusem. 3 lata przygląda się na te cuda, ma świadomość swojej też życiowej jakiejś kruchości, nie? Swoich porażek i Jezus dzisiaj go powołuje jakby w nowej sytuacji, w takiej, gdzie już ma świadomość siebie, że widzi, że kryzysuje, ale z niego nie rezygnuje, nie?
Tragedii.
I to zakończenie tej Ewangelii jest kapitalne, nie? To jest w ogóle spinająca cała klamra, jeżeli chodzi o powołanie uczniów, nie? To pierwszy połów i ten ostatni, to jest taka klamra w ogóle egzystencji uczniów przy Jezusie. I pójdź za mną mimo wszystko. Chcę ciebie takim, jakim jesteś, nie? Z twoimi zaletami, ale również z twoimi kryzysami, z twoimi wadami, z twoją większą świadomością siebie po prostu. Ale widzisz też, że beze mnie nic nie jesteś w stanie zrobić, nie? Tylko
No ciekawe to pytania o miłość. Czy miłujesz mnie więcej? Czy miłujesz mnie więcej? I Piotr ciekawie też odpowiada. Tu język grecki nam pomaga, że Jezus go pyta o miłość agape na początku, a Piotr nie zna tej miłości agape. On Jezusa nie kocha, kropka, w sposób absolutny. On doskonale wie, że kocha Jezusa ciągle emocjonalnie, ciągle po prostu gorącym sercem.
Filia, greckie słowo.
Tak. I Jezus go pyta znowu drugi raz o miłość agape. Piotr mówi, ale Panie,
Czyli czy jesteś gotów oddać życie tak jak ja?
życie, tak, oddać życie.
Tak jak ja za ciebie, tak ty za mnie i za te owce.
A Piotr mówi, <laughs> Panie, ja wiem jedno. Kiedyś myślałem, że jestem gotów oddać życie za Ciebie i za naszą wspólnotę, ale dzisiaj po mojej zdradzie wiem, że nie wiem, że nie jestem siebie w żaden sposób pewny. I wtedy Jezus go pyta po raz trzeci, ale już o to tak.
Fileisme, kochasz mnie, tą właśnie przyjacielską miłością.
Czy rzeczywiście twoje serce jest przy mnie? Tak, jest. I wtedy Jezus mówi do niego, pójdź za mną. I co mówi? Przyjdzie taki moment, kiedy oddasz życie za mnie. Nie? Inny cię zwiąże, przepasze, pójdziesz dokąd nie chcesz. I wtedy okaże się, że dojdziesz do miłości agape. Dotrzesz do tego punktu, do którego nie mogłeś dojść.
I ta miłość to jest sieć, którą Piotr dostaje do rąk, ponieważ wcześniej też to zdanie zarzućcie po prawej stronie, prawda? Czyli działajcie według tego, co ja wam mówię, jest odwołaniem delikatnym do najważniejszego przykazania, które zostawił Jezus swoim uczniom w czasie ostatniej wieczerzy. Miłujcie się nawzajem, prawda? A więc ta sieć, którą Piotr ze swoimi współbraćmi ma łowić, to jest miłość. Miłość, która go wiąże z Jezusem i z braćmi, prawda? I to powiązanie jest pięknie widoczne, ponieważ Piotr ma charyzmat inicjowania dzieł misyjnych Kościoła. Idę łowić, a ci mówią, poruszeni tym samym duchem, idziemy z tobą. Szalenie ważne, prawda, żeby papież, biskup, proboszcz miał przy sobie takich ludzi, którzy powiedzą, ty masz rozeznanie, idziemy z tobą, a żeby nie było tak, że a to idź, prawda?
Idziemy z tobą.
<laughs> Rób sobie sam, nie? I to bycie powiązanym z Jezusem albo związanym bardzo mocno i ze sobą węzłami miłości tworzy sieć, do której chcą wpaść ludzie, którzy są pogrążeni w tych ciemnościach, prawda, w tej ciemnej otchłani morza pogańskiego, prawda? Ryby wyciągane z wody giną, natomiast człowiek wyciągnięty z otchłani tego świata, włączony do tej sieci miłości, którą jest Kościół, znajduje ocalenie i zbawienie, prawda? Sieć Piotrowa, w której każdy ma swoje miejsce. Kiedy ciebie tam zabraknie, będzie dziura, ta sieć nie będzie już taka skuteczna.
To też jest ciekawe właśnie, że jest to zestawienie nocy i dnia, że w nocy nic nie łowili w tej ciemności i dopiero kiedy Jezus się ukazuje o poranku, jest ten obfity połów. Nie? To światło, no dzięki Chrystusowi, dzięki światłości, prawda?
To jest, myślę, bardzo też istotne.
Ale też Jezusowy grób to jest noc, to jest ciemność, a Jego zmartwychwstanie to jest ten świt, to jest ten poranek i wtedy zaczyna się życie.
Mhm. Poranek.
Mi jeszcze tak bardzo dotyka, czy macie co jeść? Oni mówią, nie, nie mamy nic. A on już ma przygotowane jedzenie, tą rybę i chleb i mówi, zarzućcie po
Tak.
To jest
To jest.
prawej stronie.
użyte bardzo ciekawe słowo. Czy macie prosfagion, to znaczy coś do chleba, prawda? Ja już przygotowałem wam chleb i rybę, czyli siebie samego, ofiarowanego, prawda? Pistis assus Christus passus, prawda? Ta pieczona ryba jest symbolem samego Chrystusa. Chleb, oczywisty symbol Eucharystii, która uobecnia ofiarę Chrystusa za nas. I teraz przynieście coś od siebie, dodajcie, prawda, własne życie i także przyprowadźcie tych, których złowiliście, prawda, do tego jednego, na tę jedną ucztę, gdzie każdy może dać własne życie, położyć coś od siebie, prawda, jako dar dla braci.
Ale ważne, że sami wcześniej nic nie złowili, dopiero na słowo Jezusa. Więc to jest piękny obraz tej misji Kościoła, która się dzieje <laughs> dzięki Duchowi Świętemu, dzięki Chrystusowi Zmartwychwstałemu, który jest i działa.
Mhm.
Musimy mieć zawsze na myśli, mieć w pamięci Pana, który stoi na brzegu i który z nami rozmawia. Chce, by go słuchać, żebyśmy go słuchali i byli mu posłuszni. Wtedy będzie efekt, bo kiedy zaczniemy słuchać samych siebie i realizować własne pomysły, strategie, będzie tak jak widać fiasko.
Ja jeszcze bym na jedną rzecz zwrócił uwagę, mianowicie na miejsce, gdzie to się dokonuje, to jest Galilea, czyli ta rzeczywistość, z której apostołowie wyszli, czyli ich wcześniejsza codzienność. Oni do tej codzienności próbują wrócić po zmartwychwstaniu i Jezus w tą codzienność ich wchodzi, w tą ich Galileę. I ja myślę, że to jest też fajnie możemy nawiązać do naszego życia, nie? Że Jezus chce wchodzić w naszą zwyczajność, w naszą codzienność, nie? W naszą Galileę, chce przychodzić i chce nas w tej zwyczajności naszej powoływać, chce nas poruszać, chce do nas przemawiać, chce po prostu być obecny.
I jest bardzo ważne, żeby nie być samemu, prawda? Było ich tam 7, prawda? Wspólnota. To jest naturalne środowisko dla chrześcijanina, a nie mój Jezus i ja, prawda? Jakiś taki, to ksiądz Kutasiewicz nam przypominał ciągle, że
Pomodlę się w przedsionku Kościoła albo w Kościele sam.
taki indywidualizm chrześcijański jest zaprzeczeniem chrześcijaństwa, nie? <laughs> Pobożna jakaś taka pobożność odcięta od innych, którzy mi przeszkadzają, których ja nie akceptuję.
Na koniec spróbujmy dotknąć jednej rzeczy. Jest tutaj smak zdrady i smak przebaczenia. Piotr, który ciągle czuje ten smak, ten gorycz, tą gorycz zdrady i Teraz słodycz tej miłości, która go ogarnia.
Piękne dwa obrazy. Piotr, który rzuca się w morze miłosierdzia Bożego po prostu. Przepiękne. <laughs> Jakby cały wchodzi ze swoją historią i odwołuje się do historii, którą zna Jezus, ich wspólnej. Ty wszystko wiesz. Panta su ginoskeis. To ginoskein to jest wiedza empiryczna, z doświadczenia. Wiesz o mnie wszystko i dobrego, i złego i z tego, co o mnie wiesz, możesz być pewny, że cię kocham. To po pierwsze. A po drugie,
I wiesz, do czego jestem zdolny. Ja sam nawet tego nie wiem.
tak, to właśnie o tym mówimy, prawda?
Mhm.
A po drugie Jezus, a po drugie mamy tutaj piękną koncepcję pojednania, również sakramentalnego, sakramentu pokuty, rozumianego jako wyznanie miłości Chrystusowi, prawda? Jezus pyta po spowiedzi, czy teraz miłujesz mnie więcej? <laughs> Czy twój grzech przebaczony zwiąże ciebie mocniej o ten supeł, że będziesz mocniej bliżej ze mną, prawda?
Ze mną.
O ten supeł, prawda, jak nić zerwana, zawiązana staje się krótsza. <laughs> O to chodzi.
O to chodzi.
Ciekawe spojrzenie na nasze spowiedzi sakramentalne, prawda?
I zobaczmy jeszcze jeden motyw. Kiedy Piotr, wcześniej znamy to z kart Ewangelii, deklaruje przynajmniej dwukrotnie, może i więcej razy, że jest w stanie chronić Jezusa. Wcześniej mówi, że nigdy nie przyjdzie na ciebie męka.
Tak.
Potem mówi, że jest w stanie pójść nawet na krzyż. To są jego deklaracje. Tutaj już tego nie deklaruje, ale Jezus to zadeklaruje. Sam Jezus. Jesteś gotowy i ja ci mówię, że oddasz życie w końcu. Nie? To jest też piękne, że Piotr kolejny raz już się nie sili na jakąś pustą deklarację, której prawdopodobnie nie jest w stanie sam wypełnić, ale Jezus.
Zbyt pewny siebie. A teraz, tak jak ja, wyciągniesz ręce i inny ojciec przepaszy cię nie twoją mocą, która ciebie przywiodła do upadku, tylko tą mocą miłości, która pochodzi z góry, która ciebie zaprowadzi do oddania życia na Wzgórzu Watykańskim.
Zapraszamy Was do tej medytacji osobiście. Widzicie, że my się rozkręcamy i nie wiem, kiedy byśmy skończyli. <laughs> Ale takie jest Słowo Boże i ma taki niesamowity smak, więc zapraszamy do osobistej medytacji i do przeżycia tego smaku. Z jednej strony naszej zdrady, z drugiej strony smaku tej miłości miłosiernej, która nas dźwiga, tak jak Piotra. Ksiądz Dominik Szymański, ksiądz Józef Maciąg
Chodźcie, posilcie się.
i ksiądz Robert Muszyński.